Witamy w 30. odcinku podcastu Słowonoc Dobranoc. W Ewangelii Jana w 5 rozdziale widzimy w 16 wersecie, że Żydzi prześladują Jezusa i chcą go zabić za dobry uczynek. W wersecie 18 czytamy, że po rozmowie z Jezusem jeszcze bardziej zapłonęli chęcią pozbycia się Jezusa. Co tak bardzo rozsierdziło tych ludzi?
Musimy tu sprecyzować, że mówiąc Żydzi, Jan miał na myśli nie dosłownie wszystkich Żydów, ponieważ musiałby wtedy zaliczyć do tego grona i uczniów Jezusa, co byłoby absurdem, ponieważ oznaczałoby to, że uczniowie prześladowali i chcieli go zabić. Mówiąc o Żydach, Jan ma na myśli przeciwników Jezusa, którzy wywodzą się spośród Bożego ludu, a dokładniej można by przypuszczać, że jest tu mowa o starszych i uczonych w piśmie, którzy reprezentowali tych Żydów, którzy Jezusowi byli nie tyle nieprzychylni, co raczej wrodzy. Cała sytuacja zaczyna się przy sadzawce Betesda, gdzie Jezus wybiera spośród wielu, którzy potrzebują pomocy, jednego. Jezus uzdrowił tego człowieka i zaczął on chodzić po 38 latach bycia przykutym do łóżka przez chorobę. Uzdrowiony zrobił dokładnie to, co powiedział Jezus, a więc zwinął swoje łoże i zaczął chodzić. Zauważony zostaje przez gorliwych Żydów. Zapewne normalnie nikt by nie zwrócił na niego uwagi, gdyby nie drobny szczegół. To był szabat, a ten człowiek paradował przed wszystkimi ze swoim łożem pod pachą. W szabat. Zbrodnia. Zapytany o to uzdrowiony człowiek odpowiada, że ten, który go uzdrowił, kazał mu to łoże zwinąć i chodzić. Zapytany z kolei o to, kto go uzdrowił, nie wiedział, więc kiedy sprawdził, poszedł do starszych, by im powiedzieć, że zrobił to Jezus. Ot taka wdzięczność uzdrowionego. To był powód, dla którego Żydzi postanowili prześladować Jezusa i go zgładzić. Łamał szabat i jeszcze namawiał innych do tego. Przecież kazał temu człowiekowi nosić łoże. Zasługiwał na śmierć. Spotkany przez Żydów Jezus w odpowiedzi na zarzut nie broni się, ale wypowiada słowa, które jeszcze bardziej ich rozwścieczają i sprawiają, że tym bardziej są przekonani o winie Jezusa. Otóż Jezus mówi do nich: Mój Ojciec działa aż dotąd i ja działam. Co mogło rozwścieczyć w tych słowach słuchających Jezusa gorliwych badaczy Pisma? Otóż to, co Jezus zobrazował tym zdaniem, a oni doskonale to zrozumieli. Werset 18 5 rozdziału Ewangelii Jana odnotowuje: Dlatego Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko złamał szabat, ale mówił, że Bóg jest jego ojcem, czyniąc się równym Bogu. Żydzi doskonale zrozumieli argument i tylko niewłaściwie go zinterpretowali. Otóż Jezus, mówiąc o tym, że Ojciec działa do dziś, mówi o prawie Boga do tego, żeby pracować w szabat. Nikt oprócz Boga nie może pracować w szabat, ponieważ Bóg w szabat podtrzymuje świat w istnieniu, powoduje, że słońce świeci, że pada deszcz, że wieje wiatr i tak dalej.
Kiedy mówi więc, że Ojciec działa, to i On działa, powołuje się na boskie prawo do działania w szabat. Innymi słowy, mówi im, że On ma takie samo prawo jak Ojciec, którego Żydzi poprawnie identyfikowali jako Boga Jahwe. Tą odpowiedź Jezusa więc jego adwersarze zrozumieli poprawnie. Zrozumieli, że Jezus powiedział im w ten sposób, że jest równy Ojcu i jest Bogiem. W ich głowach zaraz jednak zrodziła się myśl, skoro Jezus czyni siebie równym Ojcu, to znaczy, że czyni z siebie konkurencję dla Ojca. Nie mogli pojąć, że Ojciec i Syn stanowią jeden byt Boga Jahwe, będąc jednocześnie odrębnymi osobami. Taki koncept nie mieścił się im w głowie. Uznali, że Jezus czyni z siebie drugiego Boga, przecząc temu, co Bóg mówił o swojej wyjątkowości przez usta choćby proroka Izajasza. Zwróćmy uwagę, że Jezus wcale nie zaprzeczył temu, co sobie pomyśleli. Nie zaprzeczył temu, że czyni siebie równym Bogu, ale natychmiast zareagował na ich twierdzenie, że czyni z siebie Boga konkurencyjnego dla Jahwe. Jezus nadał swojej wypowiedzi szczególne znaczenie, ponieważ zaczął ją od słów zaprawdę, zaprawdę, czyli amen, amen. Czytamy w wersecie 19. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może nic czynić sam od siebie, tylko to, co widzi, że czyni Ojciec. Co bowiem On czyni, to i Syn czyni tak samo. Co Jezus chce im powiedzieć? Otóż odrzucając w pełni oskarżenie o to, że czyni z siebie konkurencję dla Ojca, Jezus mówi, że On i Ojciec działają w pełnej synchronizacji. W ich działaniu jest pełna harmonia. Syn nie uczyniłby nic, czego nie uczyniłby Ojciec. Innymi słowy, Syn nie uczyniłby niczego wbrew Ojcu. Zatem faryzeusze i uczeni w piśmie mieli rację, uważając, że Jezus powołuje się na boski autorytet, a zatem twierdzi, że jest Bogiem. Ale mylili się bardzo, uważając, że Jezus rzuca wyzwanie Bogu Jahwe, ponieważ Syn i Ojciec zawsze działają w pełnej harmonii, a Syn nigdy nie uczyniłby niczego wbrew Ojcu. Zatem to, co Syn czyni, jest również w pełni wolą Ojca.